Pstryk! Cofnijmy się do czasów, gdy Maja była małym dzieckiem. Pozbądź się koków. Zmień kolor skóry. Teraz jej fryzura wygląda dobrze. Dziecko ma brązowe oczy. Dodajmy trochę połysku i słodki uśmiech. Pstryk! Na szyi wisi złoty dodatek. Mała Maja rozpoczyna swoją podróż. Potężny szaman przyszedł, aby rozpocząć jej rytuał. Gdzie jest mój tamburyn? Tu jest. Cóż, zaczynajmy. Czy to indyk? Potrzebuję innego stworzenia. Spróbujmy jeszcze raz. O, dzięki Bogom. Oto dziecko, które zmieni wszystko. Posłuchaj mnie, dziecko. Zrobisz wielkie rzeczy. Nadszedł czas, abyś przyszła na ten świat. Niech proroctwo się wypełni. Jeleń zaprowadzi cię do miejsca, w którym rozpocznie się twoja podróż. Ruszaj! Wybierz piankolinę. Teraz ma pióra, duży ogon indyka i parę skrzydeł. Oto nogi. Pomaluj szczegóły. Uformuj głowę z piankoliny. Śmieszne oczy, dziób i czerwoną szyję. Pokryj całość lakierem akrylowym. Ale szaman nie był jedynym, który wiedział o przeznaczeniu dziecka. Złoczyńcy dowiedzieli się, gdzie mieszka Maja i postanowili ją porwać. Nie pozwolimy, żeby jakieś dziecko zrujnowało nasz plan. Ale gdzie ona jest? Nic nie widzę. Tu jest, pod kocem. Łap ją szybko. Mam! Indyk? Co się dzieje? Gdzie jest dziecko? Ja je złapię. A, zejdź ze mnie! W nogi hałas obudzi wszystkich. Nie udało się. No cóż, uciekli i zostawili bałagan. Dziecko dorastało. Ufarbuj jej włosy. Narysuj czerwoną maskę na twarzy i dodaj specjalne ozdoby.
Wytnij szarą sukienkę. Wzór lepiej wygląda na białym. Czy dobrze w tym wyglądam? Oczywiście, jesteś taka słodka.
Huh.
Mistrzu, czy nadszedł czas, aby nauczyć mnie nowych ruchów? Nadszedł. Patrz i powtarzaj po mnie.
Hmm.
Jak się tu dostałaś? Chcę się uczyć. Nie, jesteś za mała. Hmm, ale możemy coś zrobić.
Oh.
Sensei postanowił dać dziecku worek treningowy i rękawice. Teraz Maja może ćwiczyć. Hmm? Nie bój się, nie gryzie. Narysuj białe zęby oraz czerwony język. O, teraz pantera wygląda bardziej niebezpiecznie. Złote plamy zdobią jej skórę. Okrągłe kolczyki błyszczą na uszkach. Nie chcielibyśmy wpaść na to stworzenie w środku nocy. W królestwie dżungli wszystko było spokojne. Zwierzęta bawiły się ze sobą. A, uważaj, pantera! Ale był ktoś, kto mógł ją oswoić. Mała Maja natychmiast wsiadła na panterę. Wygląda na to, że się dogadują. Pantera okazała się słodkim kotkiem. Zaczęła mruczeć, gdy Maja pogłaskała ją za uchem. Nie ma się czego bać. Czas tak szybko mija. Ta lalka stanie się nastoletnią Mają. A co z moimi włosami? Chwilka. Zrobiliśmy spódnicę i jasny top z białej tkaniny. Ozdób ubrania w ten sposób. Duża klamra zdobi metalowy pasek. Skórzane nakładki ochronią ramiona. Dodaj koraliki. Załóż kilka symboli. Teraz Maja jest gotowa kontynuować swoją podróż. Poznaj pierwszego uczestnika. On jest niepokonany. Grrr, tak. Stanie przeciwko Mai, naszej nastoletniej gwieździe.
Zaczynajcie! Dziewczyna była szybsza i mądrzejsza niż jej konkurent. I szybko związała go lianą. Wygląda na to, że zaraz wygra, ale coś poszło nie tak. O nie! Liana pękła! Auć! Obejrzę to. Jest ranna. Niestety musimy przerwać walkę. Narysuj niebieskie symbole na pasku tkaniny. Torebka strunowa zmienia się w mały pojemnik. Zasklep krawędzie, włóż rolkę do środka. Bandaż przyda się, gdy ktoś zostanie ranny. Gdzie jest pacjent? Nie martw się, przyjrzę się tobie. To nic, szybko się zagoi. Nie, jest naciągnięta. Musimy to zabandażować. Właśnie tak. Noś go przez jakiś czas, a ramię się zagoi. Dzięki, doktorze, masz rację. Maju, jak się masz? Hmm. Już nie boli. Gratulacje, czas zdjąć bandaż. Tęskniliśmy za tobą na ringu. Tak, teraz mogę wziąć udział w bitwie roku.
Mm.
Ten materiał jest magiczny. Możemy zrobić z niego amulet. Rozwałkuj modelinę. Zrób kolczyk. Wow, to czaszka. Włóż do piekarnika. Prawie gotowe. Wygląda wspaniale. Uzupełnij kolczyk koralikiem. Ha, wygląda na niej świetnie.
Wow!
Po serii pechowych wydarzeń Maja postanowiła udać się do szamana. Musi dowiedzieć się, co się z nią dzieje. O, tutaj wszystko jest takie niezwykłe. Po co tu przyszłaś? Powiedz mi, dlaczego mam takiego pecha. Życie bohaterki nie jest łatwe.
Hmm.
Wykonam rytuał i wszystko wróci do normy. Dziwne, nie widzę żadnych zmian. Spójrz w lustro, tam znajdziesz odpowiedź. Maja zauważa duży kolczyk w odbiciu. On przyniesie ci szczęście. Nie zgub go i bądź ostrożna.
Yeah.
Wow! Dzięki, nie bez powodu istnieją legendy o twojej mocy. Możesz na mnie liczyć, dziecko. Do następnego wyrobu będziemy potrzebować kotła. Dzięki! Wytnij otwór. Przymocuj podkładki. Pstryk! Hełm pokryty jest złotem. Narysuj oczy po bokach. Dodaj daszek, to jest dziób. Na głowie znajduje się kolorowy herb.
Sensei przygotował specjalną nagrodę dla zwycięzcy. Wejdź na ring. Zwycięzca otrzyma hełm orła. Za pomocą talizmanu Maja zdobyła swoje supermoce. W jej rękach pojawiła się magiczna kula. Jeden rzut i potężny przeciwnik przegrał. Walka się skończyła. Maju, byłaś odważna i mądra. Hełm orła jest twój. Zasłużyłaś na to. Tak! Gratulacje dla zwycięzcy! Tak, Maja! Po latach Maja poprawiła swoje umiejętności i stała się wojowniczką. Na jej twarzy wciąż jest maska. Przytnij czarne włosy, aby uzyskać asymetryczną fryzurę. Utrwal je lakierem do włosów? Doskonale. Zrób strój z brązowej sztucznej skóry. Zrób wygodne spodnie. Na wierzchu znajduje się tunika. Od pasa w dół ma na sobie zbroję. Załóż duże buty. Wygląd uzupełniają dekoracje i złote podkładki ochronne. Maja ma wygodny strój. Jest gotowa chronić królestwo. O, to smok! Pomocy! Nagle ktoś złapał za ogon bestii. I co, jesteś gotowy do walki? Kim jesteś? Mają. Nie jesteś tu mile widziany. Bam! Gdy tylko Maja wspięła się na niego, smok natychmiast stał się oswojony i słodki. Ona jest taka potężna. Dzięki za uratowanie nas. Zawsze chętnie pomogę. Przytnij blok ze styropianu. Nakładki z twarzami będą chronić miecz. Dodaj spiczaste kawałki. Musimy to pomalować. Owiń rączkę sznurkiem. To wygląda poważnie. Maja dostała nowy sprzęt. To miecz najsilniejszego wojownika. Aby stać się niepokonaną, Maja musi znaleźć magiczny miecz. Mapa prowadzi mnie we właściwym kierunku.
To tutaj. Pewnie muszę powiedzieć coś specjalnego. Ziemia wymyka mi się spod nóg. Kamienie zaczęły spadać. Spadam! Potem kamienie rozstąpiły się, a przed nią pojawił się przeogromny niebieski kryształ. Nie może być! To miecz! Teraz jestem niepokonana. Dopełniła się przepowiednia szamana.